Bajka o marzycielskiej Marcie. Za górami, za lasami i za pięcioma stawami mieszkała wielka rodzina z kotami i psami. A wśród nich dziewczynka mała, która wszystkiego się bała. Marta, bo tak na imię ta dziewczynka miała, w głowie wielkie marzenia miała. Chciała zwiedzić wszystkie kraje i zobaczyć te cudowne Hawaje. Mieszkała daleko od zgiełku i szumu, nie widziała nigdy zbierającego się tłumu, lecz była jedna rzecz, która jej w marzeniach spełnianiu przeszkadzała i bardzo ją krępowała. Była to burza z wielkimi błyskawicami, która trzęsła ogromnymi dębami. Pewnego pochmurnego popołudnia, koło 15 grudnia, Marta i jej mama usiadły w oknie i przyglądały się chmurom wygodnie. Raz po raz myślami wyobraźni układały z chmur zwierzęta w przyjaźni. Oglądały, oglądały, raz żaby, a czasem ptaki z chmur widziały. Nagle w oddali horyzontu obcego Marta usłyszała dźwięk lęku swego. Od razu w kąt uciekła i wielkim kocem się oblekła. Gdy jej mama to spostrzegła, w mig do córki swej podbiegła. Doskonale wiedziała, co wielkim Marty strachem i postanowiła pomóc jej z tym dylematem. Matka z pomocą instynktu swego wyciągnęła malutką spod koca ogromnego. Pokazała jej piękno natury w ten dzień szarobury. Po chwili dziewczynka mała już wszystko zrozumiała. Przyglądała się burzy szczęśliwie, nie reagując już tak gniewliwie. Błyskawice i grzmoty tak Martę zaciekawiły, że nawet wielką radość jej sprawiły. Od momentu tego przełomowego dziewczynka pokonała dużą część lęku swego. Matka tak dumna z niej była, że aż piękną sukienkę jej uszyła. Marta w tej sukni zobaczyła świat, trzymając w ręku różowy kwiat. Spełniła wszystkie swe marzenia, ze strachem nie mając nic do czynienia. Więc pamiętaj, kolego, strach to nic wielkiego.